Witam, chciałem dzisiaj Wam przedstawić trzy anime, które według mnie potrafią wzruszyć i są ogólnie bardzo dobrymi animacjami mimo wszystko. Pierwszym anime, o którym chciałem opowiedzieć, jest clannad, a w szczególności jego drugi sezon, czyli After Story. Clannad ogólnie opowiada o Tomoi Okazakim, który jest w ostatniej klasie liceum. Jest on chuliganem, leniem, większość czasu spędza ze swoim przyjacielem Sonoharą. Matka Tomoi nie żyje, z ojcem raczej nie rozmawia. Natomiast pewne wydarzenie, czyli to, że w drodze do szkoły poznaje nieśmiałą dziewczynę o wątłym zdrowiu, przez to ta dziewczyna nie może też chodzić często do szkoły, przez co nie może znaleźć swoich znajomych w szkole i czuje się jak wyrzutek. Dzięki temu przypadkowemu spotkaniu oboje zaczynają wpływać na swoje życie. No i w pierwszym sezonie mamy głównie wydarzenia szkolne, gdzie główny bohater przedstawiony jest raczej jako chuligan i woli wraz ze swoim przyjacielem wdawać się w bójki niż bawić się w uczucia. Natomiast i w pierwszym sezonie są momenty łapiące za serduszko, natomiast są one zmieszane raczej z odpowiednią dawką humoru oraz momentami absurdu. Drugi sezon od pewnego momentu jest dla mnie niesamowitym wyciskaczem łez. Początkowa historia dalej toczy się w szkole, natomiast gdzieś tak od połowy sezonu poznajemy głównego bohatera już jako osobę dorosłą, która musi się mierzyć z problemami znacznie większymi od tych z czasów szkolnych. W tym sezonie wyjaśnia nam się wiele kwestii rodzinnych, przedstawiono nam ważne momenty dziejące się w przeszłości życia głównego bohatera, co pozwala nam zrozumieć wiele kwestii, m.in. to, czemu charakter Tomoi Okazakiego jest taki, a nie inny. Tomoya w tym sezonie doświadcza sinusoidy uczuciowej i wydarzenia, które go tak bardzo doświadczają, mogą go zniszczyć, ale czy na pewno to się dzieje, to już sami musicie sprawdzić. Bardzo polecam zobaczyć oba sezony, które mimo wszystko są od siebie różne, a jeśli chodzi o zakończenie drugiego sezonu, to jednak rozczarowuje. Gdyby anime kończyło się pewną sceną, a nie było ciągnięte dalej, to byłoby to genialne. Natomiast twórcy postanowili inaczej to rozegrać, co dla mnie jest no niestety słabe. Do pewnej sceny jest super świetnie, a potem nagle tak się trochę to sypie. Ale ogólnie anime jest świetne, więc polecam zobaczyć. Nie jest najmłodszy już, ale bardzo dobrze się ogląda. O drugim anime, którym chciałem powiedzieć, jest Angel Beats. Jest to anime, które możemy uznać za jako jedne z pierwszych isekai. Powstało ono jeszcze w czasach, gdzie ten gatunek tak naprawdę nie istniał. W tym anime główny bohater Yuzuru Otonashi budzi się w pewnym miejscu i na starcie widzi dziewczynę z karabinem snajperskim, co od razu wprowadza widza w konsternację, no bo taki widok no to nie jest na porządku dziennym tak naprawdę. Okazuje się, że wylądował w tak zwanym czyśćcu, gdzie głównym zadaniem jest walka z białowłosą dziewczyną, uznawaną w tym świecie za anioła, który to ma czyhać na życie innych osób przybywających do tego świata. Do czyśćca trafiają młode osoby już zmarłe, ale zarazem takie, które nie spełniły się za życia. Trzeba przyznać, że Angel Beats jest to świetna komedia, gdzie jest również świetna muzyka, naprawdę świetna muzyka. Ten ich zespół Girls Dead Monsters, cały czas sobie tam słucham niektóre piosenki, bo są naprawdę dobre. No i jeśli chodzi o grafikę, no to jak na swoje czasy jest to również bardzo ładnie narysowane anime. Natomiast według mnie kwintesencją tej historii są tutaj tragiczne Historię tych młodych ludzi, które na przestrzeni tych kilku odcinków będą dążyć do wypełnienia swojego życia, powodując pojawienie się kilku łez u widza na pewno, bo same historie są świetne i to, jak próbują spełnić się tam, wypełnić swoje marzenia, no to też jest bardzo poruszające. Mamy tutaj cały wachlarz postaci o różnych charakterach, niektóre postacie różnie podchodzą do życia, więc każdy może znaleźć tutaj swojego ulubieńca. Ostatnią pozycją, o której chciałem powiedzieć, jest film kinowy Koe no Katachi. Film ten opowiada o Shoko Nishimiyi, która jest to osobą niesłyszącą. I jako dziecko, gdy przenosi się do nowej szkoły ze względu na swoją niepełnosprawność, doświadcza prześladowania ze strony rówieśników. W tych prześladowaniach bierze również drugi główny bohater, czyli Shoya Ishida. Tak na marginesie wtrącę, że świetnie przedstawione są tutaj relacje nauczycieli z uczniami i ci nauczyciele zdają się nie widzieć, co się dzieje w tej danej klasie. Niestety takie sytuacje w szkołach są niejednokrotnie. Czasem i w Polsce również nie zauważa się prześladowań w szkołach, gdy jacyś uczniowie są tam troszkę bici, popychani. Niestety jest to bardzo smutne. W pewnym momencie te prześladowania tej Shoko wymykają się spod kontroli i całą winę klasa zrzuca właśnie na drugiego głównego bohatera, czyli na Shoyo Ishidę. Jego przyjaciele się od niego odwracają i wtedy i on doświadcza tych prześladowań, co rzutuje na jego późniejsze zachowanie. Fajnie tutaj widać zmianę charakteru głównego bohatera już po tych wszystkich wydarzeniach, gdzie na początku wydaje się, że próbuje uspokoić sumienie przez chęć zbliżenia się do Shoko Nishimiyi, natomiast później przychodzi to wszystko naturalnie. Wydaje mi się, że film przedstawia w dobry sposób tak trudne tematy jak niepełnosprawność, prześladowania czy próby poradzenia sobie z tymi prześladowania w późniejszym czasie. To, jak dawne czyny wpływają na psychikę ludzi. Widać tutaj również bardzo dobrze, jak ktoś bardziej popularny w klasie może pociągnąć innych do bycia bezwzględnymi wobec drugiego człowieka i jak łatwo zmieniać przez postrzeganie danej osoby, jeśli w grę wchodzi własne dobro. Seans bardzo dobrze się ogląda, film jest świetnie wykonany, graficznie też stoi na wysokim poziomie. Co tu mogę dużo dodać, trzeba zapoznać się z tym dziełem. Okej, przedstawiłem 3 anime, które według mnie potrafią wzruszyć. Dajcie znać w komentarzach, czy któreś oglądaliście, może film oglądaliście, może clannad albo Angel Beats, dajcie znać. Zostawcie łapkę, czy wam się podobało w górę, jeśli wam się nie podobało, to w dół. No i do zobaczenia w kolejnym odcinku, cześć.